15 lipca 2022 rok, Kielce, na Wzgórzu Zamkowym. I oto spotkanie niezwykłe dla mnie, dla nas, bo nie jestem sam, z dyrektorem Muzeum Diecezjalnego w Kielcach, panem Paweł Tkaczyk.
Diecezjalnego w Kielcach.
Panie Pawle, ja wyrażam wielkie słowa uznania za to, co nam tutaj pan już powiedział wcześniej, pokazał przed chwilą właśnie ten słynny znak, ten gmerek, tak? Pokażę go jeszcze raz, to jest niezwykłe, bo wyraźna literka K. I króciutko coś o sobie, właśnie o tej wystawie, do której nas pan zaprasza.
Ja zapraszam Państwa do Muzeum Diecezjalnego, którego jestem dyrektorem, i zapraszam, ponieważ jest szczególna, wyjątkowa okazja, można zobaczyć na co dzień niedostępny obraz Jana Bruegla Starszego, przedstawiający Matkę Bożą z Dzieciątkiem Jezus w girlandzie kwiatów.
Jestem... Cudownie. Do kiedy ta wystawa jest?
Wystawa jest czynna do końca października 2022 roku.
Czyli proszę państwa, macie od pana dyrektora zaproszenie, będziecie w Kielcach, tak jak my, nawet na tych kilka godzin. Warto wejść na wzgórze
Katedralne, zamkowe
katedralne, tak jest, więzienie kieleckie słynne, katedra. No i tutaj zapraszam państwa właśnie do Muzeum Diecezjalnego i do pana dyrektora Pawła Tkaczyka się zgłosić, a was już dalej pokieruję.
i Muzeum Diecezjalne naprzeciwko katedry. Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję serdecznie, jest to dla nas niezwykłe spotkanie, przeżycie i panie dyrektorze, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia wszystkim życzę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo.
Zachęceni zaproszeniem pana dyrektora Pawła Tkaczyka, dyrektora Muzeum Diecezjalnego w Kielcach, wchodzimy na dziedziniec muzeum i rzeczywiście dostrzegamy pięknie wymalowany Bruegel. Jesteśmy już w korytarzu.
Szczęść Boże, zapraszamy. Diecezjalnej. W tych mieszkaniach wcześniej mieszkali biskupi na przestrzeni czasu. Ich portrety będą się przewijać w różnych miejscach. I to tak wyglądały ich mieszkania. Dlatego widzimy na przykład, że mamy ten układ pomieszczeń amfiladowy, czyli jakby przejście jest cały czas na tej samej wysokości. A my sobie dzisiaj w sposób szczególny zwrócimy uwagę na wystawę, która jest teraz taka najświeższa, aktualna, która jest do końca października, poświęcona sztuce związanej z Eucharystią. I zapraszam do pierwszej sali.
Muzeum Diecezjalne w Kielcach.
No dobra, możesz się tu podpisać.
Madonna z dzieciątkiem w girlandzie Jana Bruegela Starszego.
Ale po raz pierwszy.
Olej i uwaga, blacha miedziana.
Wystawa, na której będzie ten obraz się znajdował, potrwa do 22 października roku obecnego 2022. Warto, naprawdę warto przyjść i posłuchać opowieści o wystawie księdza Daniela. Mnóstwo szczegółów, obraz niezwykły. Nie ukrywam, po raz pierwszy oglądam. I ciekawostka. Żywa mucha.
Więc to udało się.